Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i cieplutko na kanale typowo vlogowym. Co prawda jest jeszcze parę innych rzeczy, które pokazuję specjalnie dla Was, czyli kosmetyki, testy, makijaże, przepisy kulinarne, ale przede wszystkim testy maseczek, <laughs> bardzo dużo tego jest moim zdaniem. Różne rozmowy, różne... Powiedziałam to, bo widziałam, że dużo osób nowych jest u mnie na kanale i chciałam Wam powiedzieć, że usiądźcie wygodnie i rozgośćcie się tutaj. Mam nadzieję, że znajdziecie coś, co sprawi, że będziecie do mnie wracać, z tego względu, że ja swoich filmików nie tnę, ja swoich filmików nie wyostrzam, ja swoich pomyłek językowych, swoich brzydkich nawyków, swoich złych nawyków, swoich niepoprawnych wymówień nie kasuję. Jestem jaka jestem, nie ukrywam, pokazuję Wam to po prostu wprost. Także witam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że znajdziecie coś tu miłego. Powiem teraz odnośnie moich czego mojego niepalenia. Jest 10, to było chyba od 30 nie paliłam, także powiedzmy, że 10 dzień, można tak liczyć, że dzisiaj jest 10 dzień mojego niepalenia, czy jakoś tak. No tak, bo 30 chyba przestałam palić, więc powiedzmy, że 10 dzień mojego niepalenia. Przepraszamy sobie tak, bo jak widzicie dopiero wstałam. Nie da się ukryć, że wyglądam jak każda kobieta po 30, kiedy stanie z łóżka. Przepraszam, idę wymienić baterię, zanim mi padnie. To może chwilę, albo nie. Idę stąd, bo tam Russell gra i hałasy są. Byłam po baterię. Mam zakwasy, mam dwudniowe zakwasy, ale no. <clears throat> Teraz je trochę rozchodziłam, bo byłam rano z psem. Ale mam zakwasy. 2 dni. Wczoraj byłam z Russellem, przedwczoraj byłam z Laurą. Wczoraj wpadł mi kamyk do skarpetki, taki żużelek malutki. I tak mnie noga bolała. Raz stanęłam i czepałam buta, można tak powiedzieć. Później nawet ściągnęłam skarpetkę. Ale nie, dalej mnie bolało. Mówię, a dobra, jakoś tam przeżyję, nie? Wracając ze spaceru zaszłam do mamy, bo miała tam interes, więc poszłam z nią porozmawiać.
A ty co tak wcześnie rano robisz, moje dziecko? Dzień dobry. Moja Laura wstała, aż dziw chyba gdzieś idzie. No i mam tak rozwaloną nogę, między palce wszedł mi kamień. Taki maluteńki, maluteńki, taki wiecie, że go nawet nie znalazłam. A strasznie poranił mi nogę. Ale to nie znaczy, że przestanę chodzić na spacery. Nie. Wręcz przeciwnie. Dobra, tak jak mówiłam, waga przybrała do 1,5 kilograma. I na szczęście już się nie podnosi, bo już się tak nie obżeram. Jem świństwa, ale nie obżeram się. Jak mam ochotę, to się obżeram, jak nie, to nie. Ale stoi, 1,5 kilograma przytyłam i tak na szczęście stoi. Też nie spada, szkoda, ale ważne, że nie idzie do góry. Zaczęłam te spacery. Co prawda będzie dzisiaj trudno, bo mam bardzo duże zakwasy. No niestety. A teraz zrobię sobie soczek i zaczynam dzionek. Dziękuję, że jesteście. Zostańcie ze mną do końca vloga. Pa, pa. Ja wychodzę wysłać kartki, a moje kochanie rządzi w kuchni. W sumie to tylko bekon smaży. Pomachaj ładnie. Ojej, a nie masz tak się. A masz takie.
Kurze łapki.
To nie są kurze łapki.
Czy stópki.
Popatrz, jak się No nie rób tak, wyglądasz jak papaj. <laughs> On tak robił, tak się marszczył. Dobra, idę, bo do wpół do... Do wpół do co? Jest otwarta poczta. Jak widzicie, testuję dalej makijaże. To jest ta paletka Sleeka. Mam usta pomalowane też. W sumie już mi zeszła, ale już zostawię tak od Madzi. Teraz muszę się czymś jeszcze psiknąć. Jakimś zapachem i wychodzę. I wychodzę, i wychodzę, i wychodzę. Dobra. Dzisiaj użyję zapachu, który dostałam również od jakiś Calvin Klein. Dostałam od Moniczki. Więc dzisiaj się psikniemy Calvinem. Czekajcie, bo nie. O dobra, leci. Fajny. Idę go wypsikać. Dzisiaj czerwona apaszka. No parę razy wystarczył, ale nie wiem. Biorę was ze sobą. Po drodze pogadamy. W sumie to jadę na pocztę. Kochani, mam pomarańczową apaszkę, jakby ktoś pytał, nie czerwoną. Oczywiście pewnie takich zapytań nie będzie, ale już mówię. Jadę, bo muszę kupić jeden prezent.
Jeden prezent jeszcze, bo była wypłata i wiecie, i kasiorkę trzeba zainwestować w prezenty, bo niestety, ale część prezentów zostanie mi dosłownie na 23 grudnia, bo wtedy będzie wypłata i wtedy końcówkę prezentów będę musiała kupić. Nie stać mnie, żeby wszystko naraz, jakby mnie było stać, to już bym dawno kupiła i bym miała z głowy. No ale tak to jest. Trzeba sobie jakoś w życiu radzić i myślę, że i tak świetnie sobie z Miśkiem radzimy. I będzie lepiej, będzie lepiej, od lutego już będzie super. Koniec lutego ja będę bardzo zadowolona. Wszystko się pozmienia. Zobaczcie, jak pusto przez weekend jest u nas w Barrhead na ulicach, na tych bocznych ulicach, bo co? Bo tymi głównymi na razie nie jedziemy. Odnośnie jeszcze, co ja chciałam napomknąć, że o prawo jazdy. Prawo jazdy zdałam tutaj za drugim razem i teorię, i praktykę. Więcej na ten temat możecie pooglądać w innych filmikach. <laughs> Jak kulturalnie ptaszek sobie przechodził przez jezdnię. W innych filmikach, z tego względu, że ja bardzo dużo razy mówiłam na ten temat. Ale przypomnę, no o, jest mecz, jest mecz. Nie wiem, ile to zobaczycie, ale jest mecz. Ja wspominałam właśnie na temat, że... Ale gorąco. Misiek tutaj atmosferę podżarzył. Co tam jeszcze? No fajnie się jeździ. No mentalność tutaj kierowców jest chyba taka jak wszędzie. Że na przykład trzeba uważać na autobusy, ciężarówki, samochody dostawcze lub taksówki. No oni wtedy, wiecie, troszkę inaczej jeżdżą i... Ale jakoś czy narzekam? Chyba nie. Chyba mi się podoba, jak oni tu jeżdżą. No czasami jest tam, że jakiś osioł, nawet mi się coś tam odwali. Ale mi też się zdarza robić, wiecie, nieładne takie, jak to się mówi? Nieładne co? Dobra, tu sobie wjadę gdzieś sobie stanę.
Gdzieś sobie wjadę, naokoło sobie objadę. Mogłam tam stanąć. Nie wiem, co ja dzisiaj kombinuję, ale coś kombinuję. Chyba sobie tak opojeździć. Pojeździć sobie chcemy. Wiecie, zależy mi bardzo, żeby kartki wysłać dzisiaj. Jeszcze mi zostanie kilka kartek na początek przyszłego roku. Tfu! Tygodnia! <laughs> Ale by były jaja, nie? Wiecie co? Zrobimy sobie tak, że ja sobie aż tutaj stanę i sobie przejdę. A wy przyjdziecie się wraz ze mną. Bo kamerkę sobie wezmę. A dlaczego nie? Kto mi zabroni? Co nie? Już jestem, robaczki. Natknęłam się na znajomą. Natknęłam się na znajomą i bardzo miło nam się rozmawiało. Ale ja się spieszyłam, przeprosiłam ją z tego względu, że mi zaraz pocztę zamkną. To tak nieładnie, niegrzecznie, no ale później będę musiała czekać do późna, do poniedziałku, żeby wysłać. A w poniedziałek chciałam kolejne, wiecie jak jest. O, widzicie, tu już jest poczta. Na szczęście jest do wpół do. Chyba jeszcze mam czas. Pokażę wam co na wystawach i od razu zerknę. O, ładne rzeczy, ładne. Świąteczne są tutaj. Ile ta? Funt 50 taka choineczka. No kurde, elegancja Francja. To fajne, nie? Ogólnie dużo ładnych rzeczy. Patrzcie, 50 godzin świeczka się pali za 5 funtów. Dobra, lecę, kochani, do później. Później jeszcze chwilę z wami pogadam. Jestem, zdążyłam. Uhu, karteczki pofruną. Linią powietrzną. <laughs> Polecą do Polski, do Anglii, do Norwegii i do... Kurde, zapomniałam. No, tam podzielone trochę było tych kartek. 8 tym razem. 8 karteczek. I jeszcze, tak jak powiedziałam, nie w przyszłym <laughs> roku, tylko w przyszłym tygodniu. Jeszcze jeden zestaw. Słuchajcie, pogubiłam adresy. Naprawdę pogubiłam adresy. Pisałam do niektórych dziewczyn o adresy, żeby mi przysłali z powrotem.
Tym razem zapisałam sobie do swojego kalendarza, bo ja nie wiem, ja mam sklerozę. Taki młody wiek i skleroza, nie? No. Dobra. Siadamy i jedziemy teraz. Gdzie teraz jedziemy? Teraz jedziemy, moje robaczki, do Bootsa i do Farfooda, bo dzisiaj w Farfoodzie, jutro będę zakupy robiła, muszę zobaczyć, jak mi pieniążki zostaną. Do Savera, do Bootsa i do Farfooda, bo muszę kupić mrożone owoce morza, bo tu nie ma świeżych owoców morza, a nie chce mi się jechać, więc mrożone. I dzisiaj będę robiła z Miśkiem wspólnie kolację we dwoje, przy świecach, wino, te sprawy. Mam nadzieję, że coś więcej będzie. <laughs> No i żarty żartami, ale taka prawda. Mam taką nadzieję. Znaczy nie nadzieję, tylko wiecie, no uwielbiam spędzać z nim czas. No kurde, kocham tego faceta. Jest fantastycznym przyjacielem i świetnym facetem. No i tyle. Mam super rodzinę, chociaż czasami codziennie mam ochotę ich rozszarpać, udusić i w ogóle. Oni mnie pewnie też. Także dzisiaj będę nagrywała fajny przepis. Oczywiście z mojej głowy. Pytaliście się dawno, kiedy przepis jakiś, kiedy przepis. Więc dzisiaj będzie przepis na kolację we dwoje. Nie tylko jesteście samotnymi singlami, również możecie skosztować takiego dobrego amciu-pamciu. Lecę. Do zobaczenia w domu, bo już pewnie, a może jeszcze się później odezwę. Pa, pa. Dobra, kochani, ja już jestem tutaj rozmazana, ale to nic. Miałam chwilę słabości i trochę sobie popłakałam. Wszyscy mnie denerwowali, z każdym się kłóciłam, także przyznaję się bez bicia, nie jestem idealna, nikt nie jest, nie ma ludzi idealnych. Ale nie o tym, nie o tym, bo już chciałam się z wami pożegnać, tylko najpierw wam pokażę obiad jaki dzisiaj, bo już mi tu wrze i widzicie? To jest zupa, wygląda jak... Zaraz ktoś niemiły da kciuka w dół i napisze, że jak żygi. Ale nie, kochani, wygląda jak grochówka. A tak, właśnie tak miała wyglądać, bo gotowałam ją na soczewicy. Na styl właśnie tak, jak się robi grochówę. Także tu jest marcheweczka, dużo majranku, ziemniaki, pół kilo soczewicy czerwonej i bekon, smażony bekon. I na tym bekonie właśnie była ta zupka ugotowana.
No i tyle. Już zmniejszam, bo już mi się tutaj za szybko wrze. Chłopaki strzelają pistoletem tym do celu i ja spróbowałam i strzeliłam w Russella, a on jeszcze do mnie mówił: mama, jeszcze nie strzelaj, a ja już wystrzeliłam i niestety, ale się popłakał, bo go bolało. Ja mówię, widzisz, i dlatego nie wolno strzelać, i chciałam powiedzieć do ludzi, a Russell powiedział, i dlatego nie wolno dawać mamie. No, że mama nie może, bo nie nadaje się do strzelania, tylko chłopaki mogą. Coś w tym jest, coś w tym jest. Także będziemy jeść teraz obiad. Nie pokazałam wam, co kupiłam. Kupiłam, tu już mi się rozmrażają duże krewetki mrożone, bo to w tym. I gotowane kawałki kurczaka. Będę potrzebowała tych dwóch rzeczy do dzisiejszej kolacji, a dzieciakom kurczaczki. No i kupiłam jeszcze orzechy solone i kupiłam jeszcze maliny. Maliny, powiem wam, że są bardzo tanie, 70 pence, 69 pensów kosztują w Farfoodzie. No i mało tego, bo jeszcze w Farfoodzie zauważyłam, jest bardzo dużo fajnych, tak mrożonych rzeczy, ale dawno nie byłam i coś mi się wydaje, że właśnie przez weekend będę chodziła i coś tam mrożonego kupywała. Wolę świeże, tak, polubiłam wszystko świeże. Mięso też nie, ale jakieś takie, o widzicie, typu na przykład jak mięso do kebaba albo takie na sałatkę, kurczaki już gotowe, czy tam owoce morza, czy tam kurczaczki, czy coś na kolację takiego niezdrowego przez weekend. Dużo fajnych rzeczy, więc... Aha, jeszcze kawę kupiłam, Nescafe za funt 99. Przesypałam sobie do tego słoiczka. Nie chciało mi się jechać do Savera, do B&M-a i wzięłam to. Coś jeszcze wzięłam i jeszcze wzięłam lody. No to już wam nie będę pokazywała, bo... I to wszystko raczej. Nie kupowałam nic więcej. No i dwie dyszki pękły, nie? Czy coś jeszcze jak tam kupiłam? Aha, jeszcze parówki. Jeszcze kupiłam parówki i koncentrat. Nie koncentrat, tylko pomidory potrzebuję dzisiaj do tego makaronu i będę wam przepis pokazywała, nakręcała. Także taka będzie nasza dzisiejsza kolacja we dwoje.
Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam wspaniałego, bardzo, bardzo fajnego weekendu. No i jeszcze lepszego początku tygodnia. Zapraszam do kolejnych filmików. Buziaczki, dużo zdrówka, papa. Fajnie, że jesteście. Trzymacie mnie tak naprawdę. Dzisiaj jest 10, więc chyba 10 dni nie palę. Uhu, ale nerwy miałam dzisiaj okropne. Do zobaczenia. Już kończę, bo gadam i gadam. Buźka, papa.